Dzień dobry Państwu. Boże Ciało, 2022 rok. Już jakiś czas zamierzałem coś pokazać Państwu ciekawego, takiej zwanej wiedzy, która przeszła w zapomnienie lub w ogóle się ludzie tym przestali interesować. A ona dotyczy pewnych zagadnień starożytności czy kwestii różnych dziwnych rzeczy, które są, ale o których lepiej nie mówić, bo są brane jako zabobony albo inne rzeczy. Pierwsza pozycja: radiestezja w domu i w ogrodzie. Proszę Państwa, Czesław Spychalski. Ciekawe rzeczy dotyczące tego, czym jest radiestezja, o co tu chodzi, że niektóre rośliny wolą takie warunki, które idą z ziemi, a inne inne. Trzeba to zbadać, dowiedzieć się i tak dalej. Kolejny, Grzegorz Franciszek Sroka, zielnik. Poradnik ziołowy. Cierpiącym, szukającym zdrowia ten poradnik poświęcam. Ojciec Grzegorz Franciszek Sroka. Polecam sprawdzić, co on tutaj pisze. On tu pisze, co na przykład zawiera najwięcej kakao, inne rzeczy. Znaczy magnezu, co zawiera, że kakao, mak, kasza gryczana, płatki owsiane, fasola, groch, orzechy włoskie, laskowe i tym podobne. Tutaj jest wszystko, że tak powiem, wyłożone, kawa na ławę, co potrzeba jest zamiast jakichś tabletek z Polfarmy albo nie wiadomo z czego. Tu jest druga część, Czesław Spychalski, radiestezja w domu i ogrodzie, jak to wykorzystać. Jedna pani ode mnie nawet wzięła wahadełko, także mam nadzieję, że coś już jej pokazało to wahadełko, jak zaczęła patrzeć, że to jednak nie jest tak, że to stoi w miejscu, tylko jednak się kręci. Wahadło egipskie. Można to znaleźć w internecie, proszę Państwa. Instrukcja obsługi sprzętu radiestezyjnego. Poszukiwanie czegoś na mapach. Mając kompas, mapę i wiedząc o tym, co jest jak, można pewne rzeczy poszukać. Tym się zajmują podobno ci jasnowidze. A tak prawdę powiedziawszy, to jest to związane typowo z radiestezją. Tylko powiem szczerze, że to wymaga dużego wysiłku takiego mentalnego, żeby coś znaleźć. Ja na przykład byłem w stanie odgadnąć, czy dana osoba żyje, czy nie. I kiedyś właśnie była kwestia taka, że powiedziałem, że osoba nie żyje. No, akurat żyła, tylko jeszcze 3 miesiące pożyła, potem zmarła. Okazało się, że osoby, które mają dość mocno zaawansowanego raka, czy jakieś inne rzeczy, niedogodności zdrowotne, które mogą już ich ciągnąć do grobu, też pokażą się na wahadle, że coś jest nie tak. Witalność też można oznaczyć i to jest fajne. Dlatego ja po prostu zajmuję się takimi rzeczami, ale obecnie rzadziej troszeczkę. Tutaj jest instrukcja sprzętu radiestezyjnego, obsługi sprzętu radiestezyjnego, wahadło uniwersalne.
Też ciekawe rzeczy. Wyskalowanie wahadła, co jest na najwyższym. Na najwyższym tym, że tak powiem, kolorem białym jest najwyższy, proszę Państwa. Potem idzie fiolet, indygo, wcześniej chyba niebieski. Ja powiem szczerze, że tak troszeczkę też nie do końca, może inaczej. Każdy, kto się bawi takimi rzeczami, myślę, że dochodzi sam do pewnych wniosków i do pewnych ustaleń mentalnych, że się po prostu gada z tym sprzętem radiestezyjnym, żeby po prostu, jakby to powiedzieć, kwestią umowną jest, jak to czuć, bo każdy to czuje inaczej. Ja kiedyś pokazałem Wam, jak działają różdżki. To jest coś, co lubię się tym bawić, ponieważ to od razu mi pokazuje pewne kwestie związane na przykład z osobami, które źle śpią. Proszę Państwa, jest coś takiego jak siatka geopatyczna. O, tutaj mamy, tak? I tutaj są na przykład, o, coś takiego sobie przeczytajmy, co to jest, jak będziemy mieli coś takiego, że mamy skrzyżowanie po skosie, schorzenia jednego rodzaju, bez ogólnego zakłócenia procesów metabolicznych, nowotwory płuc, żołądka, schorzenia wątroby. Kolejne. Schorzenie narządów ruchu kończyn dolnych, kolan i stóp, bóle stawów z obrzękiem, zmiany patologiczne stawów, niedowład i porażenie kończyn. Pamiętam, jak byłem <laughs> kiedyś u jednego pana. Mieli nowy dom, babcia dostała nowy pokój i nagle nie może spać i jest tragedia, ponieważ pani zwija się i nie może w ogóle spać i mają problem z babcią, nie wiadomo, co się z nią stało. Poszedłem, okazało się, że jest tam skrzyżowanie cieków wodnych i kobietę po prostu wręcz rozwalało, że tak powiem. Po przeniesieniu łóżka w inne miejsce już było inaczej. A to jest najciekawszy temat, który mnie zawsze fascynował, promieniowanie kształtów. Ta budowla, którą tutaj widzicie, to jest budowla z piramidy egipskiej nad sarkofagiem. De facto jest to wzmocnienie koloru białego. Wygląda na to, że ja to kiedyś badałem tak z ciekawości, nawet z rysunku można sobie to sprawdzić. Wydaje się, że jest to wzmocnienie koloru białego, który właśnie jest dobry dla nas. A ciekawostkę Wam powiem. Będąc w katedrach gotyckich, tam jest posadzka biało-czarna i można powiedzieć, że ona ma ciekawą właściwość. Po prostu w tych katedrach my się czujemy dziwnie, co nie? To znaczy tak Generalnie można powiedzieć, że do jakiej katedry by się nie weszło, jak jest posadzka czarno-biała, to jest tam taki dziwny mikroklimat. De facto biało-czarna posadzka emituje kolorem białym, czyli tym dobrym. Czyli ludzie po prostu lubią tam przebywać, tak? W tych katedrach gotyckich. Lepiej się nam stoi nawet w kościele, jak jest katedrą gotycką, niż w zwykłym, nowoczesnym kościele, o których się zapomniało o tych pewnych rzeczach. I być może to samo poczucie jest nawet lepsze. Ale też chciałem zauważyć, że nawet w lożach masońskich jest czarno-biała posadzka, która oznacza ponoć przenikanie się dobrego i zła, tak? Bo dobro jest białe, a zło jest czarne. I nieważne, po której stronie jesteś, ważne, że możesz mówić i mieć dostęp do mediów, ogólnie rzecz biorąc, i pewne kwestie są w ten sposób załatwiane, prawda? Że ja, mając swoje doświadczenie życiowe dotyczące właśnie kwestii tego, jak zostałem potraktowany przez sądy w Polsce i mogę otwarcie o tym mówić, że jest to bandycki układ w togach. Pani Pomianowska, którą mogę wypowiedzieć z imienia i nazwiska, już nie pamiętam już, ale pani Pomianowska z sądu w Mokotowie, wiadomo kim jest, ze względu na to, że umorzyła sprawę, która dotyczyła pomówień konkretnych pod moim adresem, i pan Michnik, któremu zawdzięczam bardzo dużo doświadczenia dotyczącego, jak wygląda, że tak powiem, medialne ogłupianie ludzi, tego bandytę Polaków, mordercę Polaków, który realizuje ten plan, że was Polaków ma nie być tutaj, na tej ziemi, która jest Polinem, tak? Dlatego się zastanawiam, dlaczego Polacy nie stanęli murem za mną, ale trudno. Nie chcecie, to nie, nie musicie. Ja wam tylko powiem jedno. Znalazłem takiego złotego grala, bo tutaj jest taki kompas. Ja miałem taki kompas, to jest fajna rzecz na mapy, powiem wam. Od razu ze skalą, ze wszystkim. Miałem taki kompas, właśnie niedawno nabyłem kolejny, bo akurat trafiła się taka okazja razem z takimi gralami, że proszę Państwa, to jest niemożliwe. Znalazłem na sprzedaży kompas uczniowski. Fabryka Pomocy Naukowych w Częstochowie. Wyobrażacie sobie? Tu jest kompas, który był produkowany przez nasz polski przemysł, polski rodzimy przemysł, gdzie dzieciom uczono, jak nie zgubić się w lesie Za pomocą takiego kompasu. To jest kompas uczniowski. Ja pamiętam jeszcze te kompasy z lekcji geografii. Wiecie, co wam powiem? Dowiedziałem się, że teraz się nie uczy dzieci, jak znaleźć azymut, o co tu chodzi i jak w ogóle korzystać z takiego urządzenia. Ponieważ wszyscy się nauczyli, że mamy komórki i mamy wszystko już tak opanowane, że my nie musimy takich rzeczy znać. Tych pracy u podstaw jest bardzo mało. Kompas uczniowski, proszę Państwa, tu jest cała instrukcja do tego. Z tych czasów. I można powiedzieć, że wtedy dzieciom pokazywano, jak czytać kompas, tak? Ja też się z tego uczyłem, żeby wiedzieć, jaki mieć kierunek. Jaki dzisiaj mamy kierunek w ogóle naszej przyszłości, skoro ja, mówiąc o pewnych kwestiach, kończąc zacną uczelnię AGH, gdzie, można powiedzieć, zajmowałem się spalaniem węgla bez smogu, na tyle, na ile mogłem to zrobić w warunkach garażowych, który, tutaj widzicie piękną różę, tak? To jest też podlane kwasem huminowym, żeby ładnie wybujała, tak? Bo one tak ładnie rosną wtedy. W każdym bądź razie powiem jedno. Doświadczenie jeszcze z moim nowotworem i z innymi kwestiami dotyczącymi życia tu w Polsce, jak to w ogóle wygląda i w czym tak naprawdę tkwimy jako społeczeństwo. Zastanawiam się właśnie przy tym święcie Bożego Ciała, czy my jeszcze chcemy być Bożym Ciałem? Bo chyba chcemy być jakimś obcym ciałem, albo chcemy mieć obce ciała w sobie. Mówiłem o tej pseudopandemii, to w sądzie zostało to uznane, że ja, kwestionując pandemię, jestem ruskim agentem, proszę Państwa. To jest jakiś koszmar. I my w tym żyjemy, proszę Państwa, bo nawet nie potrafimy właśnie mieć takiego kompasu na życie, w którą stronę to ma wszystko iść. Odkąd staliśmy się Europejczykami, przestajemy być Polakami z własną historią, tożsamością i w ogóle wszystkim to, co tutaj jest. My mamy tutaj takie zasoby na terenie Polski, że możemy spokojnie żyć i naprawdę się rozwijać, tylko musimy tego chcieć i musimy zmienić ten system. Ja jestem pierwszy do tego, ponieważ nie wyobrażam sobie, żeby w takim gnojstwie siedzieć. I jeszcze jedno, chcę Wam powiedzieć taką rzecz, że być może będę miał kolejny dowód, jak wyglądają prawnicy w naszym państwie. Prawo jest podobno wydawane w imieniu Rzeczpospolitej, a to wszystko jest po prostu jakimś fiksum dyrdum. Prawnicy stali się notariuszami bandytów i złodziei. Być może będę miał znowu kolejną okazję to wykazać. To będzie wszystko zależało od tej strony, która to będzie robić.
Na koniec chciałbym podzielić się tym, co mi uratowało życie. Oczywiście pewnie wielu powie, że to jest Delvita. Jeszcze mam w tym starym opakowaniu. To mi zostało chyba dwie sztuki. W każdym bądź razie powiem jedno, że ja się staram jakoś przeżyć i dziękuję wszystkim tym, co czasami mnie tam wesprą, co łaska. Niektórzy się wręcz pytają, mają pretensje, że pytali mnie, jak mi pomóc, że chcieli coś tamtego. Ja nie wyłapałem tych wszystkich rzeczy, nawet nie przypuszczałem, że się znajdą tacy ludzie, którzy będą chcieli mi pomóc tak, co łaska, bo jakoś tak nauczyłem się, że to takie jest trochę niefajne. Bo ja bym wolał, żebyśmy między sobą współdziałali, bo tu nie o to chodzi, że ja mam coś żebrać czy cokolwiek, tylko o to chodzi, żebyśmy między sobą jakoś rezonowali. Jeżeli ja wam pokazuję coś, co pomogło, na przykład SMS-a dostałem wczoraj, że pani, której nogi odmówiły posłuszeństwa, ona teraz chodzi i że przeszła nawet 2 kilometry i ona to z wielką radością do mnie pisze, to ja się tak zastanawiam, detoksykacja tyle zrobiła? Bo ja wiem, że to zadziałało na nowotwór, tak? Że można zmienić pH organizmu i zmienić po prostu sobie metabolizm, żeby przywrócić pewną równowagę, aby wyjść z pewnych opresji. Bo to są rzeczy proste. Tak samo jak z tymi właśnie rzeczami, że można łóżko przestawić, już nie trzeba chodzić po środki nasenne. Ale o tym niedobre jest mówić, bo na tym nie zarabia Żyd, mówiąc krótko. Ale cóż, wy chcecie innej nauki i nawet zapomnieliście chyba o obsłudze tego kompasu. Pogubili się ludzie, ponieważ nie znają azymutu, gdzie iść, w którym kierunku. Idą wszyscy, albo większość poszła w kierunku takim, który został zasugerowany przez media. I tak samo to wszystko, co jest sugerowane przez media, jest dzisiaj tylko drogą na zatracenie. Ja powiem jedno, trochę mnie serce boli na to wszystko, patrząc, a z drugiej strony sobie myślę, że może świat rzeczywiście musi przejść przez tą najgorszy etap zła, żeby się wyczyścić z tych, którzy nie są w stanie w swojej duszy i w swoim byciu człowiekiem stać się innym, życzliwym, normalnym, na zasadach normalnej Normalnego współżycia, że tak powiem. Czy zawsze musi być wojna? Czy zawsze muszą być podłości, wszelkiego rodzaju niegodziwości i intrygi? Chcecie tak żyć, to żyjcie. Ja chcę spokoju i chcę, żeby moi rodacy zrozumieli, kim są na całym świecie. Tak samo Słowianie, którym się szykuje teraz trzeci